Every single part of me in flames. Tell me how.
Po raz kolejny odezwała się do mnie firma mozos, czy chcę przetestować ich produkty. Otrzymałem od nich głośnik. Co prawda jest to współpraca, ale nie mam narzuconych żadnych wytycznych, aby powiedzieć, więc mogę powiedzieć cokolwiek tylko chcę. Chciałem Wam przedstawić głośnik, który zestawimy razem z głośnikiem JBL Extreme. Mozos to jest polska firma. Głośniczek wykonany jest całkiem solidnie, ma solidny uchwyt, membranę pasywną, port USB-C, AUX, wejście na kartę pamięci oraz wyjście USB, bo może służyć jako powerbank. Pojemność akumulatora to jest 5100 mAh przy 7,2 V, obudowa plastikowa, przedni korpus jest metalowy, dwa przetworniki łącznej mocy 60 W RMS lub 80 W w piku, duże czytelne przyciski, mamy dwa tryby, wewnętrzny i zewnętrzny, outdoor, indoor. Porównamy to właśnie do JBL Extreme, zmierzymy sobie ciśnienie akustyczne. Ten głośnik obecnie kosztuje około 300 zł, 299 zł. Używany JBL Extreme w podobnej cenie można zdobyć za 300 już złotych. Nowy chyba już nie są w sprzedaży, ale taki mam akurat do porównania. Przy pomocy tego urządzenia zmierzymy sobie ciśnienie akustyczne z odległości 1 metra, porównując do tego i do tego. Duża membrana pasywna. Zobaczymy, jak ona dmuchana jest przez przetworniki, które są dwa w tym modelu. Na końcu Wam pokażę, jak ona sobie radzi z wodą, więc nie ma co przedłużać. Zróbmy pierwszy test. Przetestujmy sobie najpierw, jaką gra dla porównania między tym a JBL-em, a potem sobie zrobimy pomiar ciśnienia akustycznego. Włączamy.
Power on.
Jak można tu zauważyć, niestety to przerywa.
Outdoor mode.
Zmiana tych trybów.
Indoor mode.
Przerywa nagrania, niestety. Zobaczymy to w montażu, potniemy tak, żeby to było wyraźnie słychać tą zmianę tego equalizera. Włączam sobie nagranie testowe, głośnik ustawiamy na max.
Maximum volume.
W telefonie również mam ustawioną maksymalną głośność i sprawdzamy, porównujemy teraz, jak gra mozos, a jak gra JBL.
Is the reason, the music is the reason why I feel alive, I feel alive, I feel alive. The music is the reason why I feel alive, I feel alive. The music is the reason, the music is the reason why I feel alive, I feel alive, I feel alive.
Teraz JBL.
The music is the reason, the music is the reason why I feel alive, I feel alive. The music is
Przejdźmy do pomiaru ciśnienia akustycznego. Mam ustawioną miarkę, decybelomierz w odległości 1 metra do sensora, głośność na maksimum, puszczamy ten sam utwór i porównujemy do JBL-a. W tej chwili nie wiem, czy to będzie dokładnie widać. Mam nadzieję, delikatnie może podkręcę go tak o, już zostawię na stałe. Resetuję urządzenie, wtedy już się nie odzywam, włączam muzykę, bo sprawdzamy maksymalną ilość decybeli.
the reason. The music is the reason why I feel alive, I feel alive, I feel alive. The music is the reason, the music is the reason why I feel alive, I feel alive. The music is
Po prostu bas jest mocniejszy w trybie outdoor. 2 decybele różnicy to jest odczuwalna już wartość, więc mozos jak najbardziej ten dźwięk ma dużo głośniejszy, ale przypomnijmy, on ma dwa przetworniki 60 W w RMS-ie, a JBL chyba 40 W, więc coś za coś. A więc wnioski wyciągnijcie sobie sami, czy warto coś takiego kupić. Ten jest dużo cięższy, większy głośnik od JBL-a. Kosztuje obecnie 300 zł, pewnie w jakichś promkach można gdzieś jeszcze znaleźć. Pokażę Wam jeszcze, jak pracuje ta membrana.
the reason why I feel alive, I feel alive, I feel alive. The music is the reason why I feel alive, I feel alive, I feel alive. The music is the reason.
Także jeżeli szukacie głośniczka, który jest niedrogi, bo kosztuje 300 zł, nowy JBL pewnie z 700-800 zł, a mozos ma dużo lepsze osiągi, dużo lepszy dźwięk. Także polecam, jeżeli ktoś potrzebuje. Bierzcie Mozosa, link Wam zostawię pod spodem. Ja jestem zadowolony, już głośnika nie mam, jak to dogrywam, ponieważ moja córka mi go zabrała na dwór. Miała jeszcze Charge'a piątkę, ale powiedziała, że woli Mozosa. Do następnego, cześć.
The music is the reason why I